Jeszcze raz wzywam i wszystkich, którzy są za to odpowiedzialni, i Sąd Najwyższy, i prezydenta, marszałka, wszystkich bez wyjątku. Jeśli nie sprawdzicie, czy te wybory zostały sfałszowane, to dlaczego mamy pójść na następne wybory?
Tą wypowiedzią wymachujący konstytucją premier Donald Tusk już oficjalnie wpisał się do sekty szurów Romana Giertycha, kwestionujących zarówno legalność, jak i przede wszystkim rezultat wyborów prezydenckich, mimo że nie ma ku temu żadnych realnych podstaw. Słowa premiera padły podczas konferencji prasowej, na której zaprezentował on nowego rzecznika rządu Adama Szłapkę, należącego do tej samej radykalnej sekty politycznych nienawistników, czemu dał wyraz m.in. podczas kampusu Polska Rafała Trzaskowskiego w 2024 roku, gdzie zaintonował ten chamski zaśpiew. Później był już tweet premiera Donalda Tuska, w którym oficjalnie wezwał prezydenta Andrzeja Dudę, prezydenta elekta Karola Nawrockiego oraz prezesa PiS-u Jarosława Kaczyńskiego do ponownego przeliczenia wszystkich ponad 21 milionów głosów oddanych 1 czerwca w drugiej turze wyborów prezydenckich. W tym odcinku pokażę Państwu, do czego prowadzi takie chwianie emocjami społecznymi. Zobaczą Państwo wstrząsające dowody na to, do czego w Polsce dochodzi już w tej chwili i do czego może dojść niebawem. Tomasz Gdula, zapraszam na najnowsze wydanie programu Polskość to normalność. Witam Państwa w tej biało-czerwonej enklawie YouTube'a na kanale, wokół którego budujemy społeczność polskich patriotów. A ponieważ dzisiaj temat niezwykle poważny, to prosząc jak zwykle o subskrybowanie kanału przez wszystkich, którzy czują się polskimi patriotami, a jeszcze do naszej liczącej już niemal 200 tysięcy członków społeczności nie należą, przechodzimy do rzeczy. I zacznijmy od tego, że w histerię związaną z rzekomymi fałszerstwami wyborczymi, chociaż tak naprawdę można mówić co najwyżej o pomyłkach, wpisał się sztab wyborczy Rafała Trzaskowskiego swoim protestem wyborczym. Ale gdybym Państwu opowiedział ja, dziennikarz konserwatywny, jednoznacznie opowiadający się po stronie patriotycznej, co w tym proteście jest, to byście nie uwierzyli. Zatem proszę, posłuchajmy wspólnie Dominiki Wielowiejskiej, gwiazdy Gazety Wyborczej.
W proteście sztabu Rafała Trzaskowskiego jest właśnie taka liczba, 800 komisji, w których można było dostrzec pewne anomalie statystyczne i które powinny być sprawdzone. Problem jednak polega na tym, że wedle mojej wiedzy, w każdym razie sprawdzałam to w różnych źródłach, w tym proteście sztabu Rafała Trzaskowskiego nie ma wymienionych konkretnych Komisji obwodowych. O które 800 komisji chodzi?
A zatem sztab Trzaskowskiego wskazuje 800 komisji, w których miało dojść do fałszerstw wyborczych, ale jednocześnie nie lokalizuje tych komisji. Po prostu tak sobie rzucono liczbę 800 komisji, żeby ta, która funkcjonowała dotychczas w świadomości społecznej, liczba kilkunastu, najwyżej kilkudziesięciu komisji obwodowych, w których doszło do wyborczych anomalii, została wymazana i przykryta czymś większym. A w związku z tym, skoro można zrobić 800 z kilkunastu, nie podając na to żadnych dowodów, to można zrobić również całe ponad 32 tysiące. Oto przed Państwem Kamil Dziubka z Onetu, ten sam, który między pierwszą a drugą turą specjalizował się w oczernianiu Karola Nawrockiego najbardziej jak się da.
Bo były takie analizy, że wystarczy, przepraszam, przekręcić tam, nie wiem, 10-15 głosów w każdej komisji i już mamy zmieniony wynik wyborów.
W każdej komisji, ponad 30 tysięcy komisji. Drodzy Państwo, tak
I tu już dochodzimy do pełni absurdu. Wszystkie komisje przekręciły głosy na rzecz Karola Nawrockiego, mimo że we wszystkich byli przedstawiciele Rafała Trzaskowskiego i innych kandydatów na prezydenta. Ale nieważne, ważne, żeby siać zamęt, żeby siać zamęt w głowach wyborców, szczególnie tych najbardziej radykalnych. Do czego to prowadzi? Pokażę Państwu w wypowiedzi rzecznika Sądu Najwyższego, profesora Aleksandra Stępkowskiego.
Natomiast na przykład do jednego z protestów wyborczych zostały załączone 3 naboje. Także można to interpretować na rozmaity sposób.
Każdy sobie to oczywiście może zinterpretować i te trzy naboje zostały pewnie wysłane sędziom Sądu Najwyższego, żeby nie poważyli się przypadkiem na uznanie ważności wyborów prezydenckich. Ale jednocześnie jakże łatwo wysnuć z tego wniosek, że chodzi przecież o Karola Nawrockiego i że te naboje są groźbą wobec niego. Skąd wywodzę tego rodzaju twierdzenie? Mianowicie z tego, że jeżeli przejrzymy sobie wszystkie profile społecznościowe Silnych Razem, ośmiogwiazdkowców, całego tego najbardziej radykalnego antypolactwa, jak je nazywam, to zobaczymy bardzo wyraźnie, że tam roi się od wpisów grożących śmiercią Karolowi Nawrockiemu. To już nie są metafory, to już nie są zawoalowane groźby, ale wprost formułowane twierdzenia, że on nie zostanie prezydentem, ponieważ ci najbardziej radykalni o to zadbają. Nie będę Państwu tego pokazywał, nie chcę robić reklamy tym internetowym trollom, które są dowodzone przez Romana Giertycha, ale pragnę, żebyście Państwo o tym wiedzieli, z nadzieją, że wie o tym również Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego i że mimo iż w kampanii wyborczej wiele wskazuje, iż jej funkcjonariusze zaangażowali się, by razem z Onetem niszczyć wizerunek Karola Nawrockiego, to jednak tym razem zachowają się odpowiedzialnie i nie dopuszczą do tego, by kolejny Ryszard Cyba z Platformy Obywatelskiej Znów zaznaczył swoją obecność w polskim życiu publicznym, bo to naprawdę doprowadziłoby do gigantycznej tragedii niejednostkowej. To mogłoby doprowadzić do ogromnych naszych wewnętrznych sporów, po prostu do wojny domowej. Aż mi to nie chce przejść przez usta, ale sam prezydent Andrzej Duda ostrzegał, że jeżeli ludzie Tuska nie zechcą uznać wyborów, które są uczciwie policzone i które były poddane największej społecznej kontroli ze wszystkich wyborów w III Rzeczypospolitej, to grozi nam rewolucja. Tymczasem Roman Giertych nie ustaje w twierdzeniach, że Izba Spraw Publicznych i Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego nie ma prawa orzekać o ważności wyborów, dlatego że zasiadają w niej neosędziowie. No to, żeby wszystkim Państwu rozwiać wątpliwości i w tej kwestii, przytoczę wypowiedź wspomnianego już rzecznika Sądu Najwyższego, profesora Aleksandra Stępkowskiego, który w 2024 roku tak oto informował o opinii Komisji Weneckiej na temat rzekomych neosędziów. Tej opinii domagał się minister sprawiedliwości Adam Bodnar i dostał taką oto odpowiedź.
Ale konkretnie, panie profesorze, co Komisja Wenecka mówi o sędziach powołanych po 2018 roku?
Ministra Bodnara. Przede wszystkim są sędziami, a ich wyroki są wyrokami i są to wyroki wiążące.
Są sędziami czy nie są sędziami?
Proszę Państwa o komentarze. Czy macie poczucie, że to chwianie społecznymi emocjami naprawdę może doprowadzić do tragedii? Czy jesteście też przekonani, że w związku z tym my, polscy patrioci, musimy cały czas być zmobilizowani i stać u boku prezydenta Karola Nawrockiego, by wspierać go w tej drodze do zaprzysiężenia, które zgodnie z konstytucją odbyć się powinno 6 sierpnia? Proszę o komentarze. Bardzo dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Kłaniam się Państwu i do zobaczenia.